Siema! Oni są ślepi to na
No nie patrz, zbieram gościu. Miałem cię strzelić, ale mam pusty magazynek. <laughs> Wyciągnął nożyce i schował. Deal. Hit. Boost, przegrałem. Ty kręciłeś, tak?
No, z dwa razy.
Za ile?
10.
Też to zakręcę. 20 dolków w grę.
Mm.
Idę na tę grę. Całą kasę stawiam. Yeah! Yeah! 677. Zabieram, zabieram, zabieram. Pomocy, Hobiton, otwieraj to!
Otwieram.
Ej, ona mi wszystkie. Idź mi stąd.
Um.
O! Mi wyrwało człowieku plombę w potylicę. Dostałem w czoło od Hobbitona. W domu się zrespiłem, to fajnie. Kolejny wparwał. To już czysty. Jednak nie, otwieraj, otwieraj to, otwieraj!
Otwarte, otwarte.
To już chyba koniec. Mam 3 radiowozy pod domem.
<laughs> Aż trzy? Co mało.
Już więcej chyba nie przyjedzie. Otwórz. Otwórz. No nie mogę. Dobra, chodź tu spać.
Słyszysz to?
Proszę.
Dzień dobry, panie policjancie.
Dzień dobry.
Ja jestem poszukiwany. Właśnie nie wiem.
Nic. Pierdolę tylko.
Tak. Okej.
Idę ich wszystkich wyjaśnić. Kasuję was, rozumiecie?
Dobra. Szukam klientów.
Dobra. Celuję ci w odbyt. Jeden niewłaściwy ruch i po tobie.
A ci nie mogę?
Oj, przepraszam. Witam, tutaj możesz jej sprzedać. Free sample. Okej. Chodź.
Dzień dobry. A już nie mogę.
Walka strzelców. Nie, niech pani dzwoni na policję. Sklepowa się znalazła. Gdzie jest pan sklepikarz albo sklep?
<laughs> Ja jestem na zmianie właśnie. Pani Grażyna zachorowała.
A jaka ma? Można coś kupić? Pilota, mleczka.
Lub to ciało.
Jakie ciało?
No dobra, tak, tak.
Te? Ta Grażyna, ona jest bezdomna, ale nic nie ma. No i narkotyki poproszę. No bo to policja. <laughs> Po chwili się skapuj.
Misklik.
Ła! O, bo oni wszyscy mnie strzelają. Ale movement. Uciekam policji moją metodą. Nie, trafiła mnie.
O. Muszę płacić pieniądze.
Koń. Za co?
Żeby...
Za co ty kasę płacisz?
Żeby dać akurat tamtemu.
Mhm. Czy mówię, że ja się dostaję do mapa trenera w tym momencie. Ja w tym momencie wygrywam z trenerze, rozumiesz to? Patrz na mnie, kobietę.
No? Gdzie jesteś?
Oj.
Nie macie.
Pardonsik.
<laughs> Nie macie. Nie zobaczyłem.
Nie wiem czemu.
Uszczeliło cię. Wiesz, tak szybko.
He?
Szybko ci puściło w powietrze. O, dobra.
Jest, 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 za nogę złapał.
Masz jedno.
Ja nad księżycem jestem.
I mamy klienta.
Pierwszy.
Pierwszy. O, dobra. Holuję, holuję, holuję. O, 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 o. Oj. Jeszcze raz. Trochę nie wyszło. O, może? Jednak nie. O.
Z czego ty byś mógł nagrać w sumie tak film?
Co?
Z czego ty byś mógł film nagrać? Chwila. Discord. Nie Discord. Steam. Boże.
Jakby mam dwa pomysły. To są dwie gry Lego akurat.
Człowieku, spadam.
Dobra, idę młotać ten hajs.